Jesteśmy u Janka. Tu się odbywały magiczne streamy. Cześć, Janu!
To zupa się tylko wylała się. Zupa się wylała.
Zupa to była.
Co ciekło z tego? To babskie sprawy, z ładoszki zaniosę. A wiecie, gdzie gościa mieszka?
No. Wyżej.
Wyżej. To fajny widok tu jest.
No ładne.
A mają to życzenie w ogóle rozwalać.
Ty. Rok oglądałem przez telewizor, a teraz jestem w miejscu docelowym. <laughs> Teraz jesteśmy w miejscu docelowym.
Ale ten... Aha.
Tu były te obrazy, co Gośka wylała kawą i piwem piznęła.
O, tak. Już nie ma tych smerfów.
Ja zamalowałem.
No.
Smerf zamalowany.
Wiesz dlaczego? To Bogdan, bo Bogdan ostatnie rysunki.
Mhm.
A, jeszcze wam coś pokażę.
No, to też fajnie zawsze wesoło było.
O, to
Tak to miło zobaczyć na własne oczy.
Nagraj mnie, jak w domku jestem tu.
Bogdana rysunki z więzienia.
To prześlesz mi też trochę, nie, Paweł?
Popatrz, a co to jest? Kto to przysłał? Bogdan z więzienia? Tak?
Do Rafała przysłał.
Rysunki?
Rysunki te.
To są Bogdana z więzienia, tak?
Tak.
Tak. Ale talent to on ma.
Talent ma, to malował. A się Gośka oblała piwem i kawą. A się w końcu wkurwiłem. Jak tu była Gośka namalowana.
Ona też była namalowana? Na ścianie?
Nie, na ścianie nie miała być, ale o dupę wystaje.
<laughs> Dobry.
Jesteś w mieszkaniu streamowanym. Dużym.
No nie, to taka pamiątka, tak?
No. A ten... O kurwa. A to dostałem z Anglii.
Tego smerfa.
Mhm.
Czyli on po angielsku smerfuje. <laughs> Pokaż go bliżej. Anglik. Pewnie z Londynu.
Mhm.
<laughs>
Nawet był list z Anglii, żeby alkoholu ja nie pił.
A Gosia ci trochę pomaga tu sprzątać?
Teraz ja sam sprzątam. Już Gośka i tu nie sprząta.
Mhm. Gosia dostała wolne, tak?
Tak, na wieczór wieczór.
Tak.
Ale telewizor działa, tak?
Urlop dostała.
Co?
Telewizor, największa atrakcja, telewizor działa.
No jak nie mam co robić?
Masz ogień? Ogień?
Ale działa.
Działa.
Tak, tak.
Panie, to po prostu tak, jakby tylko zadbać trochę bardziej, nie?
No.
Tak posprzątać zawsze regularnie. No.
O, działa. Najważniejsze działa.
To powiedzmy tak jak Rafał, możesz ściszyć?
Co?
Możesz ściszyć?
Zakłuca ciszą na stronę.
<laughs> Tradycja? Tradycja? To tradycja tutaj jest?
Tak.
Ale piec jak napalisz, to jest dobrze, tak?
Jest ciepło, no.
Ale to się cały czas przy wieku. Bogdan to nie zamalował tego rysunku ostatniego. Tu takiego zębacza widziałem tego, taką
To nie twoje?
Tak, moje.
Gargamela, takie zęby miał, że musiałem zamalować, bo nie mogłem spać w ogóle.
Ale nawet piłka nożna też jest, nie?
No a ja.
Ja.
Później po kartony muszę jeszcze iść.
No.
Później Lagowski z Warszawy.
Także dla Gosi to wiadomo, tutaj są te. A dla ciebie to wziąłeś te swoje te?
Mówiłem, tutaj przyjrzałem. Tak, to tutaj są tu leżą.
No, takie koszule, koszula, bluzki, takie tam i te konserwy i te tam, to wszystko tam schowaj sobie.
Ludzie patrzyli, jak tu wchodzimy. To... Człowieku.
Tu leży.
Dobra, okej.
Ja nic nie brałem.
A lodówka też chodzi?
Nie, bo chcę schować po prostu. Dobra. No bo to żonka mi dzisiaj wybierała.
O, tu.
Bo my u Gienia tak samo, nie? Całą z bagażu mieliśmy tego.
No.
Dla wszystkich.
Później Lagowski zaniosę.
No.
Stary.
Ale to mi się podoba, to. Ten malunek.
O.
Daj papierosa, stary.
Miły dla oka.
No.
Miły dla oka.
Daj mi papierosy teraz.
No jest.
No, bo nie będę tych dał.
Kurde, widzę.
Bo Janek sobie chce popalić. No, kuchnia stoi, lodówka stoi gdzie stała.
Mikrofalówka, czajnik.
A, papierosa miałeś mi dać.
Ja zaraz dam.
Już ci daję.
Już ci dam daję.
Co?
Daję, przytrzymam.
Ja tutaj gdzieś go mam. Schowałem go. Dobra. Palimy, palimy śmiało. Póki co.
Ale zapałki muszę iść kupić. Już się kończy ten gaz.
Hmm?
A ty na tym jest, na korytarzu.
O.
Kibel na korytarzu. O właśnie, ja to za chwilę będę musiał chyba, będę zmuszony, że tak powiem, skorzystać. Jest tam jakiś kluczyk do tego?
Ja mam pustyk.
No.
O, tylko papier muszę jeszcze kupić, kurwa.
To jeśli mogę cię prosić, Janku, o to i sobie wiesz, skorzystam, nie?
No to chodź. Mhm. A te moje puszki ci miałem iść sprzedać.
Ty nazbierałeś? A to jest mikrofala?
Tak.
I ona działa?
Tak.
Jest trochę tego.
A tu właśnie malowidła.
Jest trochę tego.
Nie.
On żyje tak samo jak Ewka żyła.
No widzisz.
I miała 79 lat. Też miała piec, wszystko.
No ale widzisz, nas z kulturą wpuści, tak?
Co jej sprzątałem, nie? No. Ale najważniejsze, telewizor, dekoder jest.
Tak.
I to
No Smerf mu kupił, no. Bo on takie rzeczy to też on pokupywał.
jest podstawa. To jest Samsung jeszcze.
Żeby
Tak, no. To jest podstawa.
mieć trochę życia w sobie i by było wszystko ok.
A światło ma? Zaraz zobaczymy.
Ma, ma.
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 No to jeszcze nie jest tak źle. Ty. Zamek tylko do drzwi wstawić. I wszystko ty. No to jak tu ma, to i tam w kuchni ma.
Mhm. No ale wiadomo, że nie są to spartańskie warunki.
No.
Starszy pan, wiesz.
No kiedyś tak żyłem, u Ewki właśnie, nie? 2 lata. Tylko wiesz, że ja wszystko tam sprzątałem, bo ona już starsza, wiesz, psa miała ten.
Tutaj zawsze Janek siedzi, ten właśnie.
No.
Tutaj Gośka. Tutaj ci, co przyjdą.
No.
Tutaj zawsze siedzi ten, co śpi, co nie?
Co?
Mówię, ty siedzisz zawsze tu, Gośka siedzi tu,
Co?
O.
tu aktorzy.
Janek, u okulisty byłeś?
Co?
U okulisty byłeś?
Byłem.
Byłeś? No to dobrze.
Mhm. Wyście